Siema, witam was w odcinku z Bubble Gum Simulator Infinity. To jest nowy, no, symulator. Hmm, tylko no, w sumie to była już taka gra. Tak naprawdę. To jest tak trochę, trochę odgrzewane może, ale może i nie, nie wiem. Jakby nie grałem. To jeszcze. Czy grałem w pierwszą część, ale w tą nie grałem. I... Okej. Co? Y... Aha. Spoko, że itemy są tam na dole, nie? To jest moim zdaniem nie, niewygodne. Bardzo. W ogóle jakie to są Game Pass? Aha, Infinity Storage. Serio Triple Eggi są do kupienia? Co my mamy kilka lat wcześniej? No teraz w każdej grze mi się wydaje, że tą mm, no triple eggi za darmo. Ale okej. Nie narzekam. Niech robią co chcą. Znaczy nie, w sumie to mogę ponarzekać. Bo trzy razy wolniej będzie się pety teraz przecież wykluwać. To jest moim zdaniem trochę już głupota. Mogliby w to miejsce wrzucić jakieś inne Game Passy, które by jakoś urozmaicili tą grę. Aha. czterysta pięćdziesiąt. Czy to jest po prostu taki zone, gdzie ma się wszystko... Wszystko, wszystkie jajka w sensie, że w jednym miejscu? Okej. Okay. Ciekawe. Bardzo ciekawe.
Czemu mam po... Jezu. Jeszcze to ci się automatycznie nie zakłada. No, po sześć teraz. Ja dalej się nie mogę przyzwyczaić, że to jest tam na dole. Tutaj... Nie tutaj gdzieś szukam coś. Ale gdzie to jest? <laughs> Na dole jest. Mi się wydaje, ale to jajko jakby już tam było. Albo mi się wydaje. Właśnie to jest ten problem, że nie wiem, co to było, bo bardzo dawno nie grałem. Ja też jakby nie chcę brać sobie na przykład jakiś Infinity, tylko tak sobie pograć. Nie, że haha, wy, wyspeedrunuję tą grę, nie wiem, w godzinę, kupując Infinity, najlepszą tam gumę, tylko na spokojnie, pogra się, wiadomo. Dobra, a czy taka fajna tutaj, jak się tak... O, można tak robić. Uuu. No to ciekawe. Mm, czterysta pięćdziesiąt to było, dobra. Pozdobywam jakieś tutaj. E... Aha, dobra, czyli to też daje mnożnik. Tylko nie wiem, czy to podnoszonych pieniędzy, czy ze sprzedaż też to podnosi. A, tu są jeszcze levele. Okej, zapomniałem o tym totalnie. Że było coś takiego jak levele petów. Ice Foxik. Y, jaki Ice Fox? I, Ice Wolf. Jezu. Czy, <laughs> czemu pomyślałem, że... Co? E, Equip best. Co ja właśnie... <laughs> Ja właśnie powiedziałem, Boże. Wilka nazwałem lisem, no. No. Nie wiem, jak to się ma, ani podobieństwo w mojej głowie to się... Nie wiem, jak to powstało, ale dobra, dobra. O. Dobra, dwa daj.
Jakiś klucz dostałem. Aha. Tam jakieś potki, ale dobra. E, ten klucz. Royal Chest? To są jakieś chesty? Nie wiem. Dobra, można poskakać trochę. Już. O, nowa już wyspa. Za pięć tysięcy? Okej. O, jaki O P. Jak na, no jak na razie na to, co ja jestem. Co to za czarny ekran? Ten... Legendarka! Uuu. Ile ona daje? czterdzieści. Uuu. Okej, czyli póź-, później można się zająć eksplorowaniem tego. Aha, ale tu już na przykład, znaczy do tej skrzynki nie potrzebowałem klucza. To, to do jakiej skrzynki potrzebuję? To jest jakieś jajko. O co w tym chodzi? Aha, ale można. Dobrze, można przynajmniej auto za darmo mieć. Hm. Okej. Jezu, ja pamiętam, jak się, jak się, trzeba było się skupić, żeby nie pospadać tam czy coś. Ui. Nie, nie. Abym zleciał. Ui. Dobrze, dobrze. Nowe. A.
Aha, bo tu coś można tak... E, <clears throat> Tu są jeszcze... Da... <laughs> Myślałem, że spacją. Nie, halo, oszukano mnie. Aha, dobra, dobra, dobra. Aha. No żeż... Weź tą łapę z tej spacji. Posk- Gramy w grę w grze. Mocne, nie? Mocno rozwala łeb. Upsi. <laughs> Dobra, dobra. Trzeba się skupić. Lecimy po Mystery Boxa. Skupienie, full focus, nie? Tu, du, du, du. Co prawda nie pomaga, że jest późna godzina. I że to coraz szybciej idzie. Ostatnie pięćdziesiąt. No. <laughs> A, musiałem się spojrzeć, ile, ile potrzebuję. Jeszcze, no trudno. O Jezu, ile tutaj potrzebuję. To ja sobie jeszcze raz zagram. Aha, i tu mogę te trzy nagrody co trzydzieści minut robić je. Mm, jaki ładny dzisiaj dzień. He? Piętnastkę dajcie. A tu nie ma w ogóle do sprzedawania. Yy, do tyłka takie, że tu nie można sprzedawać. Jezu, tu są... Tu jest ten... Z itemami. Ja się, ja się gubię cały czas tutaj, że a gdzie to jest? czterysta procent laka mam. Ciekawie. Bardzo ciekawie, bardzo.
Mm, mm, mm. Egi, egi. Dobra, dajcie mi to jedno. O, coś sobie. Sezon mat egg. Mm, ciekawie. Mm, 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 mm. A premium? Aha, dwieście. No tak. Hatch tutaj. Ile mam z kolei? Jezu. Dobra, wezmę sobie większy pojemnik, kupię. A. Mm. Ta legendarka, ile ona daje. Ale tak w sumie do pochillowania ta gra tak to spoko nawet. Boże, ja myślałem, że to jest różnica, że on ma dziewięćset, a to jest osiemdziesiąt jeden milionów. Śmiesznie by było. Nie powiem, że nie. Hmm. Jak tu gemy pozdobywać? O, to jest pytanie. Jak tu gemy pozdobywać? Nie. Dobra, sto dwadzieścia pięć. Hmm, ciekawie. Dobra, ale wiecie co? Ja sobie tu posiedzę po farmie jeszcze chwilkę. Aha, Pet max maximum level, ok. Ja sobie tu po farmie pieniądze. I się słyszymy i dobijemy do następnej krainy sobie. No. Słyszymy się tak to za chwilę. Dobra, już sobie pofarmiłem troszeczkę, tak minimalnie. I się teraz kręcę w kółko, żeby <laughs> pofarmić kolejny hajs i ponabijać na gumę ilość. Ło.
Ups. Niu, niu. O, ale ja polecę teraz. Teraz by się przydało tak drugie takie odbicie. Nie ma tu gdzieś w pobliżu? Tu jest, ale to ja już odkryję tak normalnie. O! I się za... I tu się... A, pięć tylko gemów. <laughs> No to chyba jednak nie. I tu można sprzedać. Ile? No, świetnie, świetnie, bardzo świetnie. A to jest jak razy pięć. Dobra, <laughs> wybaczę. O, wybaczę. O. No. No, trochę lepsza już jest. No i troszeczkę mi też zrestartowało ten postęp, ale no. Trudno. Ale myślę, że to też by było na tyle z tego odcinka. W następnym odcinku już chyba dolecimy do ostatniej krainy. Tak myślę. Tak, tak mi się wydaje, że dolecimy już tak ostatnia, ostatnia kraina. Hmm. A więc co? My się widzimy w następnych odcinkach. A, nie, zapomniałem w ogóle, że to jest już koniec tygodniowego dwuodcinkowego, że w jeden dzień dwa odcinki wlatują. I szczerze, ja chyba zmienię tą godzinę tak daily wrzucania na szesnastą. Bo no, odkąd tak naprawdę zacząłem wrzucać o tej szesnastej, to więcej osób mi się wydaje, że przyszło tu na mój kanał, ale mi się może tak zdawać. Więc co? My się widzimy w następnych odcinkach. Do następnego. Trzymajcie się i cześć.